Ciemno, będzie ciemno i głośno. Cześć, tu Kuba z YouTube'a. E, witamy się, dzisiaj jest wieczorny, co dzisiaj jest? Sobota? Sobota, jest sobota. Idziemy na miasto.
Ale każdy wyżej.
Idziemy do takiej lokalizacji trochę różowej. Idziemy się spotkać, będzie Radzio z ByćJakHerkules. E, ma być też Saker, dzik, dzik, czyli Robur z W K. Tak w ramach objaśnienia. Nie, no jak o tobie zapomniałem? Przecież pokazałem, że ty jesteś. To nikt nie zapomni. <laughs> I jeszcze zobaczymy, kogo tam Saker przyprowadzi, bo, bo mówił, że może będzie kilka osób, także idziemy zobaczyć. Kiepska jakość światła, ale pizza wygląda tutaj zacnie, dokładnie, cytując słowa Sakera.
Wygląda zacnie. Ja się znam na pizzach, naprawdę.
Tak? Znasz się na pizzę?
Wyglądzie jest, jest.
Ma, masz, masz magistra z pizzy?
Jeszcze nie, ale podobno niedługo.
Pracujesz. Pracujesz nad tym.
Czarny pas na razie.
No dobra. Wjechały jeszcze hamburgery.
Widziałam te śmieszne filmiki, jak sobie e, tą wiertarką zęby usunęli od kukurydzy.
E, tutaj mamy nóż. No tak, Sylwia. Mów, mów w trakcie, jak ja mówię. Na pewno coś usłyszymy.
To było straszne, ale śmieszne.
Dobra, to jest, to jest twój burger hama, czy nie?
Nie, ja mam... Tu jest ham.
To jest ham?
Ja mam z plackiem, ja mam góral.
To jest dzik.
Ja mam górala.
<laughs> Dobra, to to jest góral.
Ale faktycznie jest placek ziemniaczany w środku, tak?
To jest ham. Jakie chcesz?
Zachcianki nocą. E, może Lion z polewą karmelową.
Zachcianki nocą? Gdzie to jest?
Albo, <laughs> to ja tak powiedziałam.
A. <laughs>
Lion z polewą czekoladową.
Przynieśliśmy się teraz jeszcze na deser do Maka. I mamy McFlurry. Nie jadłem chyba kilka lat dobrych. To jest, ty masz, co masz? Hita.
Nowość.
Nowość hity.
No.
Kręcisz hity w McDonaldzie. <laughs> A kiedyś bez kitu mieliście chyba takiego
Aero,
Mhm.
suchara, nie?
Aero jeszcze było.
Nie?
Były O R-owe?
Były McFlurry, Aero też były McFlurry ogólnie.
<laughs> Radek, dobijasz makro jeszcze, tak? Ile ci zostało do końca?
No niby tysiąc około.
Czy to, czy to się...
Szmexy sugeruje, że to ma tysiąc.
To jest około tysiąc właśnie, no.
Dwa McFlurry.
Być może. I już wracamy. Jedziemy powoli do metra. Akurat to jest nasze, tak.
No to
No to musimy lecieć, dawaj. Dziś mamy kolejny dzień. Jak widzicie, zaraz będę sobie jadł potreningową jajecznicę. A odnośnie naszego wyjścia z chłopakami, to jeszcze dopowiem, taki, taka miła sytuacja miała miejsce, ponieważ jak sobie siedzieliśmy i już mieliśmy podane wszystko, to podeszła do nas pani kelnerka i powiedziała, że menadżer ogląda mnie i powiedziała, że z tego tytułu mamy dziesięć procent rabatu, więc taki bardzo miły gest. To tak tylko dopowiadam w ramach ciekawostki, żeby nie było znowu, że jestem materialistą czy coś takiego. Dobra, więc ja sobie siadam do jedzenia i do montowania, bo przed chwilą byłem na treningu. To może przy okazji jakiś trening z komentarzem zaraz też puszczę.
Ok, przed Wami będzie trening martwego ciągu, którym to wkroczyłem w fazę trójek. E, tak, zakończyłem już fazę piątek, e, a dlatego tak szybko to wszystko się dzieje, ponieważ nie potrafię robić lekkich treningów i mój deload nie trwał tyle, ile powinien trwać. E, dlatego też może faza piątek zakończyła się wynikiem sto siedemdziesiąt razy sześć, co jest tak naprawdę wyrównaniem rekordu mojego, który zrobiłem przed kontuzją pleców. Mm, więc fajnie, że się odbudowałem. Wydaje mi się, że dużo czyściej technicznie to wszystko zrobiłem. Mm, I też pozytywne jest to, że pierwsze dwa ruchy zrobiłem, były to najszybsze, najszybsze powtórzenia z obciążeniem sto siedemdziesiąt kilo, więc myślę, że siły nawet jest trochę więcej, tylko teraz muszę to podszlifować technicznie, więc myślę, że na tej fazie trójek, na niskich powtórzeniach uda mi się to zrobić. No i w końcu może coś bliżej dwustu kilo pęknie w końcu, bo przyznam, że trochę jestem zirytowany, że tak wolno to idzie, że ten progres nie jest taki szybki, jak być powinien, no ale tak jak mówię, wydaje mi się, że jest to kwestia tego, że nie potrafię odpoczywać. To jest bardzo ciekawa sprawa. Też pojawiło się kilka komentarzy, że, że za bardzo przekombinowuję, za bardzo kombinuję w treningu, że powinienem po prostu robić ile wlezie i tak dalej, ale ja wolę tak kombinować, to jest dla mnie taka zabawa, odnajduję w tym przyjemność. Też ostatnio Adrian zrobił bardzo fajny film na temat tego, że Mm, tak naprawdę nie liczy się to, jak bardzo jesteś silny, tylko liczy się to, żebyś cały czas był w drodze i żebyś czerpał przyjemność z tego, że, z tego, że trenujesz, z tego całego stylu życia. W sumie miałem taki pogląd, mam cały czas, ale Adrian, dziękuję Ci, że, że, że utwierdziłeś mnie w tym przekonaniu. No, <laughs> to by było tyle, jeśli chodzi o takie um, rozmyślenia. Natomiast dzisiejszy trening to było sto czterdzieści razy trzy powtórzenia i to było w siedmiu seriach. Pozwalałem sobie rzucać, rzucać, bo byłem o, na treningu o szóstej rano. Przez godzinę byłem sam na siłowni, więc to jest bardzo ciekawe. I tutaj jeszcze mam na koniec, znaczy na koniec, wcześniej robiłem sobie przysiady takie lekkie, ale to nie pokazuję. Natomiast tutaj robiłem sobie jeszcze martwy ciąg na jednej nodze. Wcześniej robiłem to w wersji z hantlem. Też pewnie dużo osób, które ogląda mój kanał, kojarzą to ćwiczenie. Dla osób nowych bardzo polecam. Jest to wymagające, jeśli chodzi o stabilizację. Mniejszego obciążenia się używa, więc też z korzyścią dla Was, nie będziecie tacy przemęczeni. Użyłem zielonych talerzy, ponieważ mam oczywiście zieloną koszulkę, tylko dlatego. A tak serio to dlatego, żeby była trochę mniejsza średnica talerzy, żeby był większy zakres ruchu. No i przerzuciłem się na sztangę, ponieważ już mi było trochę kłopotliwe to, żeby, znaczy było dla mnie kłopotem to, żeby złapać hantel, więc się przerzuciłem na sztangę.
I tutaj na koniec jeszcze tak pokazuję planki. To sobie robiłem w kilku seriach, w czterech bodajże, po trzydzieści, po trzydzieści pięć sekund, tak. Ostatnio jak robiłem w ogóle planki z obciążeniem, to podszedł do mnie taki starszy pan, w sumie spoko gość, i poprosiłem go, żeby mi pomógł zarzucić te talerze. To jak skończyłem, to się spytał, czy wiem, ile się leczy kręgosłup, bo on doznał kontuzji jak... On doznał kontuzji jak... Co on powiedział? A, że siedział przy telewizorze i mu się uszkodziły plecy i żebym uważał z, z takimi ćwiczeniami. No, starałem się go przekonać, że to ćwiczenie jest dobre, że warto je robić, jeśli się robi martwy ciąg i przysiady yy, dla wzmocnienia korpusu, no ale niestety nie udało mi się, więc może podsuńcie mi jakieś pomysły, jak rozmawiać z takimi ludźmi. I jeszcze do tego dodaję sobie na koniec to kółko. Robię to w wersji bez obciążenia, natomiast zatrzymuję się na samym dole, żeby trochę utrudnić. No i, i, i czuję, czuję, że bardzo brzuch pracuje, także polecam Wam to ćwiczenie. Moi drodzy, z uwagi na to, że film pojawia się w środku tygodnia, więc jest to taki film, powiedzmy, ekstra. E, udało mi się wygospodarować czas, żeby skleić i wrzucić w środku tygodnia. Mam nadzieję, że w niedzielę też mi się uda coś wrzucić. To jeszcze raz pozwolę sobie przypomnieć o głosowaniu na blog roku, także link będzie w opisie. Dodam, że jestem drugi, już mało mi brakuje do pierwszego miejsca w kategorii sport fitness, natomiast siódmy jestem w kategorii, znaczy w klasyfikacji ogólnej, ale liczę, że to się zmieni z Waszą pomocą, także będę wdzięczny za każdy oddany głos. Jeszcze chciałem dziś poruszyć temat yy, wczucia treningowego, wprawiania się w nastrój treningowy i takiego, powiedzmy, nie wiem, nakręcania się na serię. Otóż jest to coś, co pewnie dużo z Was stosuje, ale zakładam, że też jest jakaś grupa osób, która może być nieświadoma o tym, bo zakładam też, że jest duża grupa osób początkujących, która ogląda mój kanał, więc myślę, że fajnie by było o tym powiedzieć. Pierwszą rzeczą, którą zawsze robię przed treningiem, jest oglądanie filmów, jak ktoś inny trenuje. Zazwyczaj jest to ktoś silniejszy ode mnie i ktoś na przykład, kto posiada bardzo dużą ekspresję, jeśli chodzi o wykonywanie ćwiczeń. Takimi osobami mogą być na przykład Pete Rubisz. To może pokażę Wam na szybko, o jakie reakcje mi mniej więcej chodzi.
Finish it! Finish it! Ah, yeah! Now, you like that shit? Talk shit now!
Nie wiem jak Wy, ale ja po obejrzeniu takich filmów z takim rage'em, że tak powiem, też mam ochotę od razu pójść na siłownię i podnosić coś równie agresywnie. <laughs> Równie agresywnie? W równie agresywnym stylu, o tak chciałem powiedzieć. Kolejna fajna sprawa to to, żeby potraktować siłownię jako miejsce, w którym możemy się wyładować ze wszelkich emocji negatywnych, które w nas siedzą. Czyli na przykład jeśli jesteście z kimś pokłóceni, na przykład ze swoją dziewczyną, to możecie myśleć sobie w trakcie serii o tym, jak bardzo jesteście zdenerwowani I podejrzewam, że agresja może Wam przejść. Pamiętam, jak dopiero zaczynałem ćwiczyć, to nosiłem na uczelnię pojemniki z jedzeniem i dużo znajomych osób, no może nie tyle wyśmiewało mnie, ale robiło sobie takie podśmiechujki, że tak powiem. Nie ukrywam, że na początku było to irytujące i nie potrafiłem sobie może wewnętrznie z tym jakoś poradzić. Dopiero potem stwierdziłem, że trzeba robić swoje i nie patrzeć wcale na innych. Ale miałem taki czas, w którym podczas serii myślałem o tych sytuacjach, kiedy ktoś się ze mnie naśmiewa i to jakoś dodawało mi takiej mocy, energii. Nie wiem, może to były jakieś problemy na tle emocjonalnym, ale nie jestem psychologiem, więc ciężko mi powiedzieć. I ostatnia rzecz, bez której nie wyobrażam sobie treningu, to jest muzyka. Muzyka, y, przeróżne gatunki muzyki, od Darude Sandstorm poprzez, yy, nie wiem, jakieś metalowe, heavy metalowe utwory, aż do disco polo nawet. To jakieś lżejsze, lżejsze serie przy disco polo. No i mam kilka takich kawałków, też często mnie pytacie o moją playlistę treningową, to załączę w opisie pod filmem, bo jest ona niepubliczna, ale jak ktoś ma link, no to można sobie obczaić, czego ja tam sobie słucham. I mam kilka takich utworów, które są zarezerwowane pod bicie rekordów i staram się ich nie używać zbyt często, bo jeśli słucham jakiejś, jakiegoś utworu za często, to, że tak powiem, traci moc. No i to się tyczy też tego całego stanu, takiego nakręcenia, ponieważ jeśli wszystko skumulujemy, czyli no przynajmniej ja tak mam, że jeśli włączę sobie jakąś fajną nutę, pomyślę sobie o czymś, co mnie wkurza i nie wiem, będę chodził w lewo, w prawo i się nakręcał, to ciśnienie rośnie, ręce się pocą, wtedy się przy, przydaje właśnie magnezja. I cali jesteście tacy podbudowani, tacy gotowi, żeby zniszczyć tę sztangę. Tylko też warto mieć na uwadze, że bardzo jest to obciążające dla naszego układu nerwowego, więc jeśli stosujemy tę technikę zbyt często, no to też może się skończyć yy, kiepsko, ponieważ nie będziecie mieli później ochoty na trening, ale to już myślę będzie indywidualna kwestia odnośnie tego, jak często będziecie mogli pozwolić sobie na taki stan treningowy, powiedzmy. Też myślę, jest to fajna umiejętność, jeśli ktoś potrafi wywołać u siebie taki stan, przywołać takiego diabła siłowni. Także dajcie znać w komentarzach, czy stosujecie tę technikę. Pamiętajcie o zagłosowaniu i mam nadzieję widzimy się w niedzielę. Postaram się coś skleić, bo jedziemy do Lublina w ten weekend. Może zobaczę się z Adrianem z Życia na Sportowo, ale to jeszcze nie wiadomo. A w tym filmie to będzie wszystko. Ja się standardowo żegnam i zapraszam na Facebooka, Instagrama i do następnego filmu. I szerokości.